Siemanko, witam wszystkich ponownie. Tak jak mówiłem ostatnio, dzisiaj sobie pogramy w mecze rankingowe. Tu tylko pozbieramy te nowe plansze. Zagramy sobie w rankingowe. Co możecie powiedzieć o tym zadymiarzu? Czy on jest dobry? Jak go można jeszcze bardziej ulepszyć? Tu, tu mamy dziewiąty poziom. Wiadomo, że jak dojdę do jedenastego, tam jest jakieś hiperdoładowanie. I tutaj też mi powiedzcie, bo dużo osób mówi, że gra z botami, gra z botami, no ale przecież nie mogą być wiecznie boty, więc dajcie znać w komentarzu, czy rzeczywiście gram z botami, czy po prostu już gram z normalnymi no, graczami po drugiej stronie. Wybieramy, zobaczymy, co nam wylosuje. Ja to jestem tak słaby w tą grę. Nic nie pomagacie mi. Nic. Eee, zawsze ta piłka, tej piłki to ja nienawidzę. Tego to ja nie lubię w ogóle. Kogo mam wybrać? No, no. Nic mi innego nie pozostaje. Tutaj, a to chyba mogę wybierać spośród swoich zadymiarzy tylko, ale to ja nie będę miał tych wszystkich ulepszeń, jak wybiorę, czy będę z tymi ulepszeniami miał. Ja nie wiem, na czym polega te... No i dobra, zaczynamy. W piłkę to ja grałem kiedyś, ale
We must fight for peace.
nie w Brawl Stars. O, już zadyma. Dobra, lecisz, lecisz, lecisz. O, dobrze, że mam w miarę dobrych zawodników. To może wygram. Może będą jakieś punkciki.
Day and night do not dwell together. There is no end, only new beginnings.
Wykończyli mnie. No tym razem chyba... Tak, jeden jeden. Dobra, gramy.
There is much to learn.
O, będzie porażka znowu. Leci z tą piłką tutaj.
Fight for peace.
O, no i znowu przegrana, tym razem w rankingu polecimy w dół. Dobra, zagramy jeszcze w coś innego, bo ja w tą piłkę to ja nawet nie wiem, o co chodzi. Dobra, zagramy. Co to wylosujemy? Gorąca strefa. O, no i to będziemy zajmować gorącą strefę, w to już grałem. To jest takie w miarę zrozumiałe. A gdzie jest mój Bo? Jest. Wybieramy Bo.
I zaczynamy grę.
Live strong as the mountains.
Tutaj tak któregoś trafię, to od razu będę, wiecie, miny rozstawiał. Te miny to jest dobre, ja wam powiem.
There is no end, only new beginnings.
osiemnaście do czternastu procent.
Live strong as the mountains.
dwadzieścia cztery. No. Nie wiem, oni są w ogóle do pokonania?
There is much.
Znowu powrót za dwa. Ja nie wiem, jak ja mam grać, żeby oni mnie nie zabijali. Czy nie mają tak dowalonych tych zawodników, że nawet nie można nic im zrobić? Czy ja po prostu źle gram tym zawodnikiem? Trzech stoją, co tu można? Miny.
I am one.
Nie no, znowu będzie porażka. Ja nie wiem, jak mam w tym rankingu awansować. Chyba że macie jakieś porady, co mogę zrobić. No, i przegrana i do domu. Dobra, nie będę was męczył. Piszcie w komentarzach, co mogę lepiej zrobić. Subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym.